Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek jednej porady, jednego problemu. Otóż zwinięte, skręcone liście pomidorów. Co oznaczają? Czy są chore? Czy są skręcone do góry? Czy są skręcone w dół? Czy obwisają? Jeśli jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia w tej sprawie, to zapraszam do tego odcinka. Jesteśmy teraz w moim tunelu z poliwęglanu i uprawa pomidorów w takim tunelu jest dużo łatwiejsza niż ta uprawa w gruncie. Po prostu lepiej rosną, bo nie pada im na głowę, warunki atmosferyczne są dla nich korzystniejsze. Ale nie zawsze, bo gdy świeci mocno słońce, kiedy jest upał, to bardzo mocno nagrzewa się w szklarni i to też jest właśnie ten mankament. I trzeba taką szklarnię bardzo dobrze wietrzyć, a czasami okrywać, osłaniać od promieniowania słonecznego. Pokażę Wam teraz, jak wygląda zdrowy pomidor. Zobaczcie na jego liście. Te liście się nie skręcają ani do góry, ani w dół. I z tych dolnych pięter, ani z tych górnych. Czyli warunki są dobre. Ten pomidor rośnie zdrowo, dobrze, nie pokazuje w żaden sposób, że coś mu dolega, czy czegoś mu brakuje. Ale zdarza się, że liście sygnalizują nam pewną sytuację, która wystąpiła podczas uprawy. Jeśli liście zwijają się ku górze, te górne, w tak zwane ruloniki, ja tutaj nie mam takich ruloników, ale jeśli liść, na przykład taki, zwija się w taki rulonik, a szczególnie dotyczy to tych górnych partii, tych młodych listków, to może świadczyć o tym, że jest za mocne nasłonecznienie. Rośliny w ten sposób ograniczają nadmierne parowanie wody przez liście i można wtedy właśnie osłonić, żeby zacienić swoje krzaki pomidorów. I tak jak powiedziałem, jeśli jesteśmy w tunelu czy w szklarni, to jest to łatwe do zrobienia, bo można taki materiał zacieniający rozłożyć na takim tunelu i te promieniowanie słoneczne nie będzie takie intensywne. Kiedyś, jak były szklarnie ze szkła robione, to wapnowano te szyby, żeby właśnie ograniczyć nadmierne promieniowanie słoneczne. Jeśli z kolei liście zwijają się w dół, takie poskręcane i są ciemnozielone, to może być to objaw przenawożenia azotem. Ja tutaj u siebie nie widzę takich liści, w taki sposób też skręconych bardzo mocno. Ale jeśli by tak było, że te liście dolne są bardzo poskręcane w dół i ciemnozielone, to może to być objaw przenawożenia azotem. A szczególnie kiedy nawoziliście jakimiś gnojowicami, obornikami i nie kontrolowaliście ilości wprowadzonego azotu do gleby.
I rozwiązanie w takiej sytuacji jest chyba tylko jedno, czyli trzeba tak jakby wypłukać ten azot z tej gleby poprzez intensywne podlanie. Tylko uważajcie, żeby nie utopić tych swoich krzaków pomidorów. Ale może się też tak zdarzyć, jak u mnie, zobaczcie, i ten pomidor tak trochę tutaj ten liść wywija, zwija w dół. Ale obok rośnie inny pomidor, który już tak liści nie zwija w dół. To może świadczyć o tym, że to jest cecha danej odmiany. Czasami są takie odmiany pomidorów o liściach tak zwanych ziemniaczanych, które są poskręcane w różny sposób, trochę pofałdowane. I to może być cechą danej odmiany i nie świadczy o tym, że jest przenawożony azotem. Jeśli jednak starsze liście, te z dołu, czyli te najwcześniejsze, skręcają się i odbarwiają jednocześnie, na przykład tak, a wierzchołki krzaków, czyli te, które są na samej górze, są ciemnozielone, to mogłoby wskazywać na brak wapnia. Ale to trzeba dokładnie zdiagnozować, bo jeśli ziemię wapnujecie co jakiś czas, no najrzadziej co 3 lata, no to wtedy nie powinno wystąpić braków wapnia w tej glebie. Warto zrobić co jakiś czas analizę gleby i wtedy będziecie wiedzieć, jakich pierwiastków brakuje w waszej glebie. Nie trzeba tego robić co roku, ale chociaż co 2-3 lata może warto. Przy braku wapnia, jeśli to stwierdzicie na pewno, to można wykonać taki oprysk interwencyjny i dostarczyć poprzez liście wapnia roślinie. Zwijanie liści pomidorów może też sygnalizować niedobory manganu, na przykład magnezu czy boru. Ale jeśli stosujecie takie nawozy dedykowane, w których był zawarty mangan, magnez, bor, oprócz azotu, potasu i fosforu, to powinno być ok. Ale tutaj również przydałaby się analiza gleby. Niestety, skręcanie się liści pomidorów w różny sposób może się też świadczyć o pozostałościach środków ochrony roślin w glebie. Jeśli używaliście chemię, ciężką chemię rok wcześniej albo 2 lata wcześniej, i stosowaliście ją trochę niekontrolowanie, może za dużo, to pozostałość tej chemii w glebie może również odbijać się tym, że liście pomidorów mogą się skręcać. Jeśli wykluczycie wszystkie inne rzeczy, o których mówiłem, to też to może świadczyć o tym, że jest za dużo środków chemicznych w tej glebie. Może się tak zdarzyć, że ktoś kupił działkę, dopiero na przykład w tym roku uprawia pomidory, a nie wie, co stosował poprzedni właściciel. Ale takie obwisające liście pomidora, całego krzaka, tak jak na przykład tutaj trochę, zobaczcie, te liście powinny być trochę w takiej pozycji, a one wszystkie wiszą. A dodatkowo ziemia, którą tutaj widzę, jest bardzo sucha, jak taki piach.
I jeśli sprawdzicie na głębokości około 4-5 cm, że tam dalej jest sucho, to taka sytuacja świadczy o tym, że ten pomidor po prostu już nie ma wody i te liście, one zaczynają więdnąć, obwisając w dół, po prostu chce im się pić. I wtedy trzeba je podlać. No chyba że ziemia jest mokra, to oczywiście nie może to świadczyć o tym, że one mają za sucho. I można to zweryfikować wtedy bardzo prosto, bo jeśli ta ziemia była sucha, te liście tak wisiały i wy podlejecie na przykład wieczorem swoje pomidory, to rano już te liście powinny się wyprostować. To już tak powinien zdrowo wyglądać i to wszystko powinno się trochę podnieść. I to wtedy świadczy o tym, że po prostu pomidor miał za sucho. Nic się nie stanie, jeśli przesuszymy pomidory, dlatego że ja uprawiam trochę pomidory na sucho w tym pierwszym okresie uprawy, po to, żeby się system korzeniowy rozbudowywał, żeby szukał wody, ale to już mówiłem w wielu filmikach. Ale później, kiedy już zaczynają kwitnąć i tych kwiatów jest dość dużo i zawiązywać owoce, to wtedy ta częstotliwość podlewania jest większa, częstsza znaczy się. Z tego powodu, żeby rośliny mogły fajnie kwitnąć i fajnie zawiązywać owoce, bo takie długie przerwy w podlewaniu i takie przesuszenie może spowodować, że Wam się nie zawiążą kwiaty, więc też tutaj to trzeba wszystko robić z głową, logicznie do tego podchodzić i obserwować swoje pomidory. Warto tutaj zwrócić uwagę, że te wszystkie wskazówki, o których mówię w swoich filmach i również w dzisiejszym, też są uzależnione od tego, jaką macie glebę. Bo ci, którzy mają glebę ciężką, gliniastą, no to tutaj ta sytuacja będzie inaczej wyglądała, jak na przykład w stosunku do tych, którzy mają taką piaskową przepuszczalną. Dlatego, że przepuszczalna gleba wymaga częstszego podlewania, dlatego że ta woda po prostu schodzi w dół i szybciej przesycha podłoże. A jeśli mamy taką gliniastą, ciężką ziemię, to ta wilgoć jest trzymana dłużej i można wtedy rzadziej podlewać. Ale dotyczy to również nawożenia, dlatego że nawozy również się z takiej lekkiej ziemi wypłukują po prostu szybciej niż w takiej gliniastej, ciężkiej glebie. Chciałem Wam właśnie zwrócić uwagę, że cokolwiek nie robicie, to naprawdę trzeba się przyjrzeć swoim liściom tych pomidorów, żeby stwierdzić w miarę bardzo precyzyjnie, co im dolega, a nie od razu po jednej wskazówce wykonywać jakąś czynność pielęgnacyjną, tylko trzeba wziąć wszystkie argumenty pod uwagę i zastanowić się, co myśmy robili tutaj z tymi pomidorami, jak właśnie były nawożone, czy stosowaliśmy chemię, czy jak są podlewane, czy właśnie jeden pomidor obok drugiego rośnie i jeden wygląda dobrze, a drugi gorzej. No to tutaj w tym jednym miejscu ta ziemia jest podobna. Więc może to jest też cecha charakterystyczna danej odmiany. Albo może tak być, że już są jakieś choroby.
To wszystko w tym filmie o skręcających, zwisających się liściach pomidorów i co to może oznaczać. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.